Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. Widzę, że zapełnia mi się już przestrzeń w telefonie, będę musiała zgrać filmy na laptopa, ale to już później. Teraz idziemy sobie zjeść śniadanko, znaczy ja idę, bo wy to widzicie wieczorem, albo w nocy, to też możliwe, bo ostatnio coraz częściej mam filmy po dwudziestej czwartej i no po prostu się nie wyrabiam. I chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj znowu mnie nie ma w szkole. Jakby jest już po wystawieniu ocen. Nauczyciele może też chcą mieć wolne, więc nie, ja po prostu nie idę. W ogóle od tych paru dni jest gorąco i jakby moja klima chodzi teraz i nadal mi jest tutaj gorąco i ja nie wiem, ona chodziła przez całą noc i nadal jest gorąco. Jak to jest w ogóle możliwe? Nie wiem. Jak do tego doszło, także nie wiem, więc widzimy się już później. Jestem już w stajni, siedzę już na Deborze i dzisiaj mam ją podobno odciążyć, więc będzie jazda na luźnej wody. Tam jest w ogóle źrebaczek i Debora nie lubi tego źrebaczka. Ona ogólnie chyba nie lubi źrebaczków i ogólnie rozbrykał się ten źrebak. I właściwie to chyba tylko jeden koń z naszej stajni go lubi, jest to grzmot, ale grzmot do wszystkich lubi, a nikt grzmota nie lubi, to jest najśmieszniejsze. O kurde, źrebak idzie. One. Już jakiś czas temu wróciłam z koni, czytałam sobie It, wiecie, ten horrorek i jest ciekawe, wam powiem, jest ciekawie. Nie wiem, jak jest w filmie, ale ogólnie jest ciekawie. I nie będę mówić, o czym to jest, bo raczej każdy wie. Więc no, teraz jak już sobie już zjadłam kolację, taką pierwszą, bo ja jakby nie potrafię wytrzymać od obiadu do kolacji, tak powiedzmy w późniejszych godzinach, więc jem sobie obydwie, że dwie jem. No, ale teraz czekam, aż mi włosy wyschną i wyjdę sobie na zewnątrz, bo niby jest ciepło, ale jednak nie jest ciepło i w ogóle ostatnio coś się zbiera na burzę. Ja, ja nie wiem. Nie, naprawdę, to jest dziwne. Wydaje mi się, że poniedziałek wieczór to jest idealny czas na poprawienie sobie humoru, który dzisiaj jest zryty okropnie. Yy, więc uwaga, co robimy? Nie wiem, czy mi się to nie widać, jak mi się odbija w okularach, ale oglądamy Netflixa. Właśnie tak. Serial. <laughs> Jak to śmiesznie w okularach wyglądało. Wiem, że jest troszeczkę ciemno, ale mam mało kontaktów, jakby mam za mało kontaktów, jak to jest podłączony Wi-Fi, jakiś kabel, który nie wiem do czego służy, ale to nieważne. Yy, mam podłączoną ładowarkę do telefonu, ładowarkę do kompa, bo mój komp ogólnie ma okropnie słabą baterię. I jeszcze jedna rzecz, nie? I jak mam podłączony laptop, żeby oglądać sobie serial, to muszę odłączyć lampkę, więc No właśnie, y, ale wam muszę pokazać, że mama mi przyniosła hot doga i to właściwie tylko tyle chciałam powiedzieć. A, no i proszę bardzo, profesor. Kurde, nie widać, ale jest tam profesor, musicie mi uwierzyć na słowo. Zobaczcie, się odgrywa akcja.